I hello, hello, witamy ponownie. Ech, widzicie mojego pięknego pomagiera? Chodź tu, pokaż się. To jest mój piękny pomagier. <laughs> Ała, chodź pomagier. Idziemy do pracy. Bez pracy nie ma kołaczy. Puste miejsce, o ta. O, mamy cutscenkę. Dokładnie to chciałam zobaczyć. Wiadro na wodę i mopa. O tym zawsze marzyłam. O!
You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough.
Możesz ciężko pracować przez całe życie, ale czasami nawet i to nie wystarczy.
When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate.
Kiedy ktoś z trudem wiąże koniec z końcem, to łatwo ulec desperacji.
As it turns out, one short call can hold the power to change it all.
Jak się okazuje, jeden krótki telefon może zmienić wszystko. Pam, pam, pam.
But the question is, should you really take it?
Pytanie brzmi, czy naprawdę powinieneś go odbierać? Odbieramy, of course. Mogę wybrać? Mogę wybrać? Nie mogę wybrać.
Mr. Kowalski,
Panie Kowalski, schrzaniłem.
fucked up.
Oho. Co schrzaniłem, panie Kowalski? Aleksander Nauka. <laughs> Ciekawe nazwisko. O.
I'm here.
Jestem.
I'm not.
A ja nie, sorki, potrzebowałem się wycofać, muszę być ostrożny.
Cautious.
Are you serious?
Mówisz poważnie? Przecież się umówiliśmy. Niech pan po prostu idzie do mieszkania numer 23. Klucz schowałem przy drzwiach, znajdzie pan, pieniądze są w środku, na razie.
Money is inside.
Aha.
Son of a...
Aha. Skurwy. To tak wychowałeś syna, Paul?
Is that how you raised your son, Paul?
<laughs> Well, well, well. Dobra, co tu mamy? Mamy samochód. Co tu się dzieje? Ja coś tu mogę zrobić? Czy ja to mogę przestawić na przykład? Ja to mogę podnieść. Jestem ciekawa, czy mogę tam wskoczyć. Ty, no bo to tak wygląda, jakby coś tam można było zrobić. Kanistry. Otwórz kodeks? Co mam w kodeksie? Możesz sprawdzić wszystkie aktywne zadania w górnym lewym rogu ekranu. Jeśli zgubisz się w którymś momencie gry, to tam znajdziesz swoje cele i aktualny postęp. No okej, okej. Onion. <laughs> Cebula. Jezu, kocie! Akcje. Podnoszenie i rzucanie, okej. Ja tu mam wejść?
Otwórz. Wpis w kodeksie. I, aha, interakcja. Dobra, czyli to jest taki samouczek praktycznie w tym kodeksie. Fajeczki są. Mogę coś z tym zrobić? A, mogę po prostu podnieść. Koks. Coś mi mówi, że to będzie piękna rudera. A mogę przejść? Ło, tu mogę przejść. To jest tu? Ja dobrze przyszłam? Policja jedzie. Czy to po mnie, czy to po mnie? Ukryty apartament. Posprzątam jutro. <laughs> No dobra.
How could anyone even live here?
Jak ktokolwiek może tu w ogóle mieszkać? Nie mam pojęcia. Co tu mam? Niniejszym wzywam pana do opuszczenia lokalu w ciągu 10 dni. Powodem eksmisji jest trzymanie wyraźnie niedozwolonych zwierząt. Wynajmuje pan mieszkanie z klauzulą surowego zakazu trzymania zwierząt. A mimo to posiada pan niebezpieczne zwierzęta, które mogą stanowić poważne zagrożenie dla innych lokatorów. To znaczy skorpiony, czarne wdowy i tym podobne. Cudownie.
Neighbors can literally
Sąsiedzi mogą cię dosłownie wykończyć. <laughs> Czyli coś tutaj prawdopodobnie... O, pieniążki! Give me! Mam pieniążki, jestem bogata! Bardziej polskiej wersji Apple'a się nie dało <laughs> zrobić, on rządzi. Też się z tym zgadzam, no. Czy jest podgryziony? Nie powiedziałabym, żeby był podgryziony, tak w sumie. <laughs> A ty co? O! Na jakiś balkon tu można wejść. Można wtedy jeszcze na górę wejść. Ło, ło, ło. Ale dobra, na razie tutaj sobie zwiedźmy. Mogę coś tu jeszcze znaleźć? Zapominam o rzeczach. Chcę wrócić do szkoły. Kocham kartony. O, fajeczki. O, tu coś mamy. Kluczyk mamy.
Someone's lucky keys.
Czyjeś szczęśliwe klucze. Zbierz. O, to też mogę ukraść. Wow, wow, wow. Ja teraz cały czas kłócam? Nie. Już myślałam. Jezu, to jest taki syf. Coś jeszcze tu można zrobić? Tu nie przejdę, a szkoda. Idziemy zobaczyć na zewnątrz, co tam jest? No bo z jakiegoś powodu to tu jest. Nie uwierzę, że nie. Z powodu by to nie było. A tu jest jeszcze drabina też w ogóle. O, mogę obrazek komuś zniszczyć. To jest chyba ten apartament, do którego mieliśmy się dostać. <laughs> Tak coś mi mówi. 9 kwiatków? A po co komu 9 kwiatków?
Don't underestimate Dad's strength.
I'm in.
Tyś. Pięknie. Oj. Kluczyk. Biorę kolejny. Dobra. Czyli teraz tak, czy to działa tutaj tak samo jak w tym? Działa to tak samo jak w tym. Pięknie. Tyś, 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 tyś. Sprzątam sobie pięknie. Łapka. Mopem można zrobić wszystko. Ciekawe, czy tutaj działa tak samo jak w House Flipperze? Ta, jest jak w House Flipperze, ale dowalone. Czyli grałeś w House Flippera, grałeś we wszystkie takie gry. Sprawdzam, czy tu coś jeszcze jest. O! A nie, to nie to. Myślałam, że tu coś jeszcze było. O! Woda mi się robi czerwona. A! O, o. O, o. O, o. Tu jest coś z wodą. Wiadro? Wiadro. Stawiam, że wiadro. O, dobra, git, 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 git. Dam radę, dam radę. Po co komu tyle kwiatków? Nie rozumiem. Tyś, tyś, tyś. Pięknie. Teraz mam czysto. O, tu sobie od razu wyczyścimy. Mogę wszystko czyścić mopem. Why the heck not? Coś tu jeszcze będzie brudne? Chyba tu jest git. Trzeba wyczyścić to, co nabrudziłam. No czyść rzecz. A. No ta. Tyś, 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 tyś. Tyś, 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 tyś. Pięknie jest. Ciekawe, czy coś zepsułam przez to, że weszłam oknem. Bo może tak naprawdę w ten sposób zepsułam coś i nie powinnam była wchodzić oknem. Tyś, tyś, tyś. Wyczyść mi ładnie mopa. Pięknie. O, tu jeszcze są ślady. Mi się wydaje, że już jest git.
Ładnie tu się podziało, nie ma co. Impreza dla całego. Co to jest?
I need to talk to you.
Dowody z miejsca zbrodni. Muszę z tobą porozmawiać.
Can't you just...
Nie możemy tego załatwić przez telefon? Nie, nie możemy. Przestań się skradać i przyłaź tutaj.
Stop sneaking around and drag your ass over here. Easy, man.
Spokojnie, stary, już idę.
On my way.
Czekam. Pam, pam, pam.
Now one of them is dead, the other one is screwed.
Teraz jeden z nich nie żyje, a drugi ma przerąbane. Well, well, well. Ja mogę sobie przenieść to wiadro tak w sumie? O, dobra. Ja tak noszę to wiadro, a mogę sobie po prostu postawić. Gąbeczka. Było morze, w morzu kołek, a na kołku był wierzchołek, na wierzchołku siedział zając i nóżkami przebierając śpiewał tak. Łysy ojciec, łysa matka, łysy sąsiad i sąsiadka, a ja także łysy byłem i się z łysą ożeniłem się, lala. Git, git, git. Dobra. Ty chodź ze mną. Ciekawe, czy mogę jeszcze raz ten detergent użyć. Ola? O, dobra, mogę. Git, git. Well, well, well. Wracamy do sprzątanka. O, znalazłam tą moją poduchę, której nie mogłam znaleźć. Co to jest?
Yet no fun was had.
A jednak zabawy nie było. Mogę się dzisiaj wieczorem spóźnić, przepraszam. Dlaczego? Masz randkę czy coś? Nie, po prostu idę kupić trochę trawki i się zabawić. W porządku, do jutra. See you tomorrow. Zabieramy ze sobą. Co to?
He kicked the habit himself, but he hasn't stopped pushing the product.
Interakcja. Sam zerwał z nałogiem, ale pchać towaru nie przestał. Medal za rok trzeźwości. Well, well, well. Dlatego nie mogę zabrać ze sobą, bez sensu.
O.
Stabbed to death.
Zadźgany na śmierć, rzekomo w samoobronie.
Allegedly self-defense.
Rzekomo w samoobronie. Well, well, well. Detergent. Siup. Dawaj mi mopa. Skam to nawet straszne nie jest. Co tu mamy? Interakcja. Pennywise, 2 pudełka K, Ice zwykła ilość, Rob 40, P Mandy, Lin 5 butelek, Elliot J, Silent Bob, jak zwykle jedna uncja Chronika, Suzy and Lisa, jedno pudełko Ice, Igor 50 P Fentu, to będzie tak? Tyler, nic, ten gnojek wciąż jest mi winien 5K.
Tyler owed him a lot of money.
<laughs> Pewnie o to była sprzeczka.
That's what the beef was about.
No, miałoby to nawet sens, miałoby to nawet sens. Jak jest must have sprzątania, to co zrobisz? Czy pani? Pani nie powinna się już wypinać. Tam coś jeszcze jest? Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Damn, he's heavy.
Cholera, ciężki jest. Co teraz?
Now, I guess I put him in my trunk.
Chyba wrzucę go do bagażnika. A, no dobra. Nie rozpierdziel nic po drodze. I śmieci. Wyjmij torbę. G. Jak się ładnie wszystko samo układa. Wow, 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 wow. Dobra, wracamy na górę, bo tam jeszcze nam śmieci zostały. Jeszcze jedno pomieszczenie. Rozpierdzielam wszystko jak leci. Dobra. Pozbądź się śmieci. Już się robi. To będzie tako trupa na Pacyfiko Pawios? <laughs> Też tak myślałam, ale się jednak sam zawinął. Najlepsze jest to, że ja sobie wracam tutaj sprzątać, a tam sobie będzie leżał chłop w woreczku. O, śmieci mamy wszystkie zebrane. G. To teraz jeszcze tutaj trzeba. Gdzieś jest jeszcze jeden dowód.
The hell happened up there?
Co się do cholery stało tam na górze? A, no dobra. O!
What the actual fuck?
Dzień dobry pani.
Looks like our guy had another hobby.
Wygląda na to, że nasz zanad miał dodatkowe hobby.
Well, well, well. Well. Tego się nie spodziewałam. Tego się nie spodziewałam. To mnie nawet trochę wystraszyło, szczerze mówiąc. A tutaj jest w ogóle dodatkowy achievement. Dobra. O wow.
I should never have involved with this.
Nigdy nie powinienem był się w to mieszać. Well.
Looks like Rob was a real freak.
Wygląda na to, że Rob był prawdziwym świrem. Aha. Well, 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 jak to się stało? O, mogę sobie wiaderko zabrać. Zobaczmy, czy mogę sobie stąd przywołać nowe wiadro. Nie, muszę iść po tamto. Ała! O, tu coś jeszcze jest. Dawaj, kradnij. Zasłużyłam na to.
That's very vintage.
Klasyk, tak jak ja.
Just like me.
<laughs> No dobra, zabieramy. Dzień dobry pani. Ja tak tu wszystko umyję dookoła pani. Pani jest wszystko w porządku, nie? Pani tak tylko sobie wisi ten achievement artystyczny czy coś. Oj! Chyba źle zrobiłam. Chyba nie w tą stronę. Oj! Co teraz?
Locked tight. Looks like I'll need to find a key.
O. Co to jest? Interakcja. Co do cholery jest nie tak z ludźmi? Dlaczegoż oskarżają mnie o niestosowne zachowanie wobec moich roślin? Kocham moje roślinki bardziej niż cokolwiek. Nigdy nie wyrządziłbym im krzywdy. Za to nikt nie obmawia tego typa spod 23. Widziałam, jak sprzedawał martwe liście jakimś obcym. On nawet pachnie dziwnie. Well. Lecz nie, wystarczy, że raz pójdziesz na randkę do kina z rosiczką. Raz! I nagle do ciebie mają za odszczepieńca.
For once, I'm lost for words.
Tym razem po raz pierwszy brak mi słów. Well, well, well. Psycholi do tego malarz, to się źle łączy. <laughs> Tell me more.
Ta, to jest chyba blok pojebów, no. Gorzej się martwię, że źle wyszłam i nie wiem teraz, jak stąd wyjść. O!
That's a strangely well-kept place.
Podejrzanie dobrze utrzymane miejsce.
Priorities, I guess.
Priorytety. Nie wiem, jak się teraz dostać z powrotem do... O, klucz.
Same keychain as before.
Sam brelok co wcześniej. Chyba, że to się da otworzyć po prostu. Ja panikuję, nie po... No dobra, panikowałam niepotrzebnie. Mogłam od razu tak zrobić. Dobra, jeszcze jeden dowód muszę zebrać i zabrać hajs. Ale gdzie będzie ten hajs? Nie rozumiem. To chyba muszę wyczyścić. To się czyści? No, tu coś jest.
My stomach's already unsick.
Już czuję, jak mi się żołądek wiąże. <laughs> Well. To jest tylko woda. A gdzie jest ta cała płatność? Nie, to śmieci. Aha, to muszę bardziej rozbić.
What a rotten luck.
Ja to mam pieprzonego pecha, kryć seryjnego mordercę.
Ten not having a cover for a serial killer.
No co ci mogę powiedzieć, no. Zbierz dowody. Gdzieś jest jeszcze jakiś dowód. O!
Damn, she was just a student.
Rany, to była ledwie studentka. Tabita Kunz. Nie, to chyba był zwykły obraz. 2002 rok. Well, well, well. Dobra, mam wszystko, wszystkie dowody. Tylko płatność muszę znaleźć. Tu jest wsio. Teraz. Wiadro, wiadro, dobra. A, tu!
At least he didn't screw me over.
Dobra, jest, przynajmniej mnie nie oszwabił. Wow, ale grube hajsiwo.
Zbierz dowody, opuść miejsce zbrodni, kiedy będziesz gotów. Ja mogę to zamknąć? Z powrotem? Nie mogę. Że tu drabinką? Nie. Myślałam, że dam radę pozamykać wszystko. Wydaje mi się, że jest wsio zrobione. Możemy iść na dół, zobaczyć to coś. Teraz to nie tu, tu. Aha, to nie pozwala mi tak zrobić. Jup! Idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć. Tu się dobrze nie skończy, powiadasz. Oho, ktoś sobie tu hoduje jakieś roślinki. Don't forget. Okej. I forgot about things. To jest dokładnie to samo, co w tym drugim apartamencie. Oj, oj. One likes to clean? Works for me. Tam jest jakaś kaseta. Czy on się przeniósł z apartamentu prawdopodobnie. Podziwiając wspaniałość dzieła inspirowanego Wenecją, Yamas zainspirowani byli stworzyć to opus jako hołd dla jego wspaniałości. Okej. Cieszync Venice. <laughs> Weźmy sobie. O, mogę ukraść.
Use it as fertilizer.
Czy używał tego jako nawozu? <laughs> Mogę wyłączyć? To radio mnie denerwuje. Mam wrażenie, że przez to, że ukradłam mu to, to się potem do mnie zawinie. No ale dobra, znaleźliśmy jakąś znajdźkę, jakby nie patrzeć. Też możemy zamknąć. No dobra, chyba wsio tutaj, tak mi się wydaje. Chyba, że tam da radę coś jeszcze? No tu perfidnie coś się dzieje. A tu! Pieniążki są i ten. Zaraz, czy tu da radę jakoś przejść inaczej? Tam musi być jakiś sposób, żeby tam wejść. Nie uwierzę, że nie. No właśnie tego paleciaka ruszyć nie można. Bo już próbowałam. Ale tu jest ten karton.
No tak, tutaj mogę na to wskoczyć, ale tu już mi się nie złapie. A tutaj jakbym to postawiła po prostu? Mogę to tu po prostu postawić? Chodź tu, karton. Idziemy testować. No i spierdziela się. Czy jak... A, ja jestem ślepa! No stójżeż, karton. O jas. Ale jestem sprytna.
Money, money, money.
Kasa, kasa, kasa. Coś mogę z tym zrobić? Wyłączyć tylko. Coś jeszcze tu jest? Chyba nie, to chyba tylko po prostu znajdźka. Nie no, ja jestem z siebie dumna. Ładnie poszło. O jas. Mamy piękną kolekcję worków na śmieci.
Three bodies in my car.
Taksy spowoduje zakończenie sprzątania.
Me behind the wheel?
Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak, poproszę. Yes, please. Nic z tym przecież nie zrobię, nie? <laughs> Oszustwo? To oszustwo. Doskonały wynik. Doskonały wynik. Doskonały wynik. O jas. Wszystkie dowody. Mam doskonały wynik. Ale jestem dobra w tym, co robię. <laughs> Jesteście ze mnie dumni. <laughs>